Halo, halo, witam serdecznie po raz kolejny w Lies of P Overture. W dzisiejszym materiale zobaczymy sobie jakieś jaskinie, tak zwaną kryjówkę w jaskini na wybrzeżu. Ostatnio byliśmy przy dosyć licznych statkach z tej oto strony. I teraz mamy dwa kierunki. Jeden tamtędy, tam jakieś potwory się znajdują i drugi tak. No to będzie chyba jakaś szybsza sprawa do przedstawienia. Dobra, dwa potworki na początek. I jedna opcja prowadzi w tą stronę, żeby zyskać jakieś dodatkowe materiały. Co to może być? Mechanizm Legionu tak zwany. No to chyba tyle. A tędy jeszcze? Nie, to nie ma znaczenia. Dobra, w takim razie ruszamy na piętra niżej. Już mamy pojedynki między jakimiś grupami, oni ze sobą walczą? To akurat występuje dosyć rzadko. Jeszcze ostatni wojownik. Całkiem zwinny. O kurde! Dobra, mamy w takim razie mutanta. Większego kalibru się okazuje. Koleś, ty się męczysz w ogóle kiedykolwiek? Jakie ataki? Jeszcze z shotguna mogę pobijać, ewentualnie. O, przebite. 6 razy atakuje.
Jakiś krytyczny atak, to widzę po raz pierwszy. Aj, aj, aj. Jakieś inne kombosy niż zazwyczaj. Teraz chyba dobijemy. Jeszcze żyje. O, nareszcie. O, mam wrażenie, że to będzie w przyszłości jakiś zwyczajny przeciwnik. To było jednak dosyć ciężkie to zwycięstwo. Dobra, i co my jeszcze mamy w okolicy? Jakieś wyższe piętra? To mogą być pułapki z każdej strony. Jak są takie strome przejścia, jakby jakieś beczki mogły na mnie spadać wybuchowe. Już doświadczałem podobnych zagrywek od strony twórców wielokrotnie. Jakąś maskę jeszcze zdobyłam. Wszyscy się chowali po kątach dosłownie. Ale chyba wszystkich już wyczyściłem, całe szczęście. Ale to jeszcze nie koniec jaskini. Gdzie my się udajemy? Tam jakoś piętro niżej. Ja osobiście, jak ja się przedostawałem? Jakoś z tamtej strony, jeżeli mnie pamięć nie myli. A teraz bez przerwy ruszamy na nowe tereny. Albo chwila, moment. A może już tutaj byłem?
To okazuje się, że już tutaj byliśmy o wiele wcześniej. Tego się zgubiłem, mówiąc szczerze. Dobra, to jest powrót na poprzednie tereny, to nie ma co pokazywać. W takim razie trzeba będzie się spotkać z przeogromnym bossem. Dobra, więc starałem się wygrać już z kolesiem tak mniej więcej ponad godzinę, ale tu raczej wygranej nie widzę. Mogę wam pokazać mniej więcej jakąś taktykę. Okazuje się, że najlepszym pomysłem jest wbijanie na plecy. To jakieś mocne ataki już wbijamy po raz kolejny. Po raz kolejny backstab wejdzie? Nawet nie wszedł, ale dziwna sprawa. Zazwyczaj po tym ataku jest taka opcja. Teraz powinien 3 razy zaatakować. No nie, ale te backstaby to jest takie, kurde, denerwujące. Już to miałem dziesiątki razy. Że nie mogę mu tego backstaba sprzedać, mimo iż jestem w idealnym miejscu. Trochę głupio. Dobra, no obrażenie jeszcze raz. Uciekł niestety. Teraz jak sobie piję, no to w tym mniej więcej momencie jest opcja, żeby wstawić mu mocne combo. A nie wszedł backstab, niestety. Teraz to ja już ledwo co żyję. Teraz 3 ataki będą z jego strony. Może jeszcze wbijemy, proszę bardzo. Ładowany atak. To są trójkąty, jeszcze jest opcja na chwilę. O, teraz dobrze by było przetrwać. Tak jest, teraz 3 ataki będą z jego strony. To jest jedno z nielicznych kombosów, które pamiętam. Zaraz będzie koniec chyba pierwszej fazy, nie? Kurde, ale słabo. A to już więcej obrażeń chyba nie wykonam, niestety. Dobra, powiedzmy, że leczenie, powiedzmy, że sobie doładuję. A nie, nie mam tutaj już niestety. Kurde, uciekł od mojego ataku najlepszego, najgorzej.
Jeszcze raz go zaatakuję w tym smarze nawet. Nie da rady chyba. Za zbroj mi się skończy już. Najgorzej. Nie, ja tej drugiej fazy już całkowicie nie ogarniam. Będę musiał zmienić poziom trudności na najprostszy. <laughs> Mówiąc szczerze, ja tutaj nie zdążę w ogóle z nagraniem tego dodatku, jeżeli miałbym grać na jakichś wyższych. Więc niestety.
You truly are a nuisance, and in more ways than one. But the games end here.
Come on, backstop, co się dzieje? Dobra, teraz dam radę. Chyba powinien się już leczyć, mam takie wrażenie. Tak jest.
An elixir of great power, crafted by the most brilliant alchemists as reward for my contributions.
Jeszcze jedno combo i chyba będzie po robocie.
Wait. What is happening?
Dobra, i full wbita za wszystkiego. Już zaraz będę miał rozkład broni. Come on. Nie ma czasu, żeby zadać jakiekolwiek obrażenia. Najgorzej. Po dwa na atak, nawet w tym.
Dobra, jakoś dało radę. Dajcie spokój. 2 godziny mi to zajęło.
Stop, please, my dear, good, kind fellow, hear me out, please. I can explain everything, all of it. Please, just don't kill me.
O tym, co chcę powiedzieć.
All this happened, all of it, because of the alchemist and their damned infighting. I had to pick a side. Don't you see? I'd have ended up like Veronique, or your precious legend. I had to choose. I chose Simon's side. I only did what he commanded. Please, I beg for mercy. If I did evil, it was not of my design, it was them.
O legendarnej tropicielce.
This isn't common knowledge. But when Valentinus ran things, she was, what was it? Off limits. Whatever she got up to, we were told to ignore it, to pretend it wasn't happening. But even as Simon gathered more power and influence, she remained loyal to Valentinus, and when she and Simon came into direct conflict, a bounty was quietly and unofficially placed on her head. Competition was fierce. Veronique's faction targeted her repeatedly, and our side couldn't disobey orders.
O leku.
This is a mistake. But how? The alchemist gave me this elixir, no middleman. But the cure, it was complete. Worked on carcasses, they said. I was to have a stronger body, one immune to disease and infection. I was to become power. But no. It must have been a mistake. They gave me the wrong one. The wrong elixir. I must have treatment. I must, my good, kind fellow. Please. Sir.
Ukaż go? Oczywiście, że tak.
What? No. How could you?
Obiecałeś?
You promised.
Ja nic nie obiecałem.
You promised you would let me live. Please. Please. They promised. The alchemists. I must go to them. I must go to them and get my cure.
Mordujemy.
No. I was chosen!
Twoje serce mocno bije. Dobra, jakoś dałem radę, ale kurde, co to był za pojedynek?
I'll be honest, it's the terrible conclusion that schemers like him face in the end. What a fall from grace. He had everything. Why throw it all away like this?
Chyba stać mi jeszcze na ulepszenie, zaraz zobaczymy. Jest. I w co by jeszcze podejść? Więcej zdrowia niech będzie. Okej. Dobra, i to raczej mi już starczy na dzisiaj, na teraz. Ale będą jeszcze jakieś kolejne odcinki zapewne już niebawem. Więc polecam zostawić lajka, suba, dzwonka, jeżeli interesuje was kontynuacja. No i w sumie tyle. Ja się z wami żegnam. Do jutra.